Szczęśliwy nowy mistrz Robert Bryczek. Mirosław Okniński mówił, że w 7-7 będziesz bestią. No i rzeczywiście.
No jeżeli tak uważa, no to mam nadzieję tylko, że się walka kibicom podobała. Kolejne trzy rundy. Wiadomo, że wolałbym te walki kończyć przed czasem, ale przeciwnik znowu się okazał twardy, a z drugiej strony nie wiedziałem też, jak zareaguje moje ciało na nową kategorię wagową, bo ścinanie naprawdę było mega ciężkie.
Bardzo.
Udało się zrobić tą wagę. Tam nieco ponad limit, ale wydaje mi się, że za pierwszym razem to i tak jest sukces. No i tak, byłem mocno osłabiony, no ale udało się przewalczyć trzy rundy i z tego się cieszę.
Moim zdaniem miałeś bardzo dużo luzu, biłeś po prostu świetnie. Nawet taki Stockton Slap był w jednej z trzeciej rundzie.
Możliwe, że tam się zdarzało, na treningach różnych rzeczy próbujemy.
Ale muszę przyznać, jestem również pod wrażeniem twojego rywala, no bo jednak fizycznie on był w tej 77, ty byłeś z wyższej, było widać, jesteś wyższy, ale no mega po prostu, to powinien być bonus 50 tysięcy czegokolwiek, ale powinien być.
50 tysięcy słomek.
<laughs> Słomek, może być.
To na pewno.
Twoi kibice, wydaje mi się chyba najgłośniejszy doping tego wieczoru.
Tak, przyjechała cała eskadra z Bielska. Bardzo im wszystkim dziękuję, rodzina, przyjaciele, bliscy. Także naprawdę zrobili robotę. Wydaje mi się, że krzyczeli dużo głośniejszy doping miałem w Warszawie niż w samym Bielsku nawet.
Tak było, rzeczywiście. No i dwa pasy w klubie jadą do klubu, do Bielska.
Tak, z tego też się cieszymy. Dawid Żywica też wygrał swoją walkę i jak najbardziej cieszymy się, że możemy dzisiaj w cudzysłowie oblewać zwycięstwo.
Kumulacja. Na koniec powiedz, tam coś przykładali lód do twojego kolana, co się stało?
Nie, może delikatnie stłuczone, no pewnie jutro się okaże.
Ale był ogień. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia.
A i chciałem podziękować oczywiście wszystkim sponsorom, wszystkim chłopakom z klubu, całemu Veto Team. Chciałem też podziękować chłopakom z grapplingu Kraków, z Bastionu Tychy, bo przy tych przygotowaniach głównie tam jeździliśmy. Fakt, że nie ułożyły się one do końca po myśli, bo w trakcie miałem zabieg, to też mnie mocno gdzieś tam osłabiło i wybiło z takiego rytmu, ale nie było widać i z tego się cieszę.
Nie było widać. Jeszcze raz.
Dziękuję.